Wszędzie słyszysz o rewolucji sztucznej inteligencji, której symbolem stał się ChatGPT. Wszyscy wokoło przekonują, że świat się zmienia, a ty zaczynasz odczuwać to nieprzyjemne uczucie zostawania w tyle. Dzisiaj się go pozbędziesz. ChatGPT to naprawdę potężna technologia, ale jej zastosowanie jest bardzo proste i intuicyjne. W tym filmie pokażę Ci krok po kroku, jak zacząć z ChatGPT. Pokażę Ci dziesięć najważniejszych zastosowań, takich, które od razu będziesz mógł wykorzystać w życiu prywatnym i zawodowym. Po dwudziestu minutach będziesz korzystać z tej technologii sprawniej niż zdecydowana większość ludzi. Podzielę się też z Tobą swoją prywatną historią o tym, jak ChatGPT pomógł mi przetrwać trudniejsze momenty w trakcie mojej trzyletniej podróży jako solo przedsiębiorca. Nie przedłużając, zaczynamy. W wyszukiwarkę wpisujemy tutaj ChatGPT i klikamy tutaj w ten pierwszy link chat G P T kropka com. I jeżeli nie macie zarejestrowanego konta, to tutaj od razu wyskakuje takie okienko, gdzie możemy to konto zarejestrować i rejestrujemy się za pomocą już istniejącego konta Google, Apple czy Microsoft, czy po prostu tutaj wpisujemy swój adres e-mail. I rejestracja konta jest darmowa i wszystko też, co dzisiaj będziemy robić, będziemy robić na darmowym koncie. Rejestrujemy konto, klikamy kontynuuj. Jak widzicie, interfejs jest bardzo prosty i intuicyjny i od razu zachęcający nas do działania. Tutaj mamy zapytaj o cokolwiek i tak to właśnie działa. Zaczynamy pracę z czatem G P T, po prostu pytając go o cokolwiek. Zapewne słyszałeś już określenie prompt. Prompt to po prostu tekst, który tutaj wpisujesz. Pytanie, polecenie, opis. Dzięki temu ChatGPT wie, co ma zrobić. My sobie zaczniemy tutaj teraz od prostego polecenia. Jestem zupełnie nowym użytkownikiem ChatGPT. Powiedz mi, w jaki sposób mógłbyś mi pomóc w codziennym życiu. ChatGPT jest tutaj bardzo miły, świetnie, że jesteś. No i pokazuje nam, w czym może nam pomóc.
Dzieląc to na kategorie, na przykład takie jak organizacja i produktywność, pisanie i komunikacja, nauka i rozwój, praca i projekty, życie codzienne, kreatywność i rozrywka.
I powiedzmy, że zainteresował nas tutaj bardziej ten punkt pisanie opowiadań, wierszy, scenariuszy, żartów i możemy go poprosić, powiedz mi coś wie- więcej o tym punkcie.
No i ChatGPT tutaj właśnie rozwija nam ten punkt, o którego prosiliśmy, pisanie opowiadań historii, pomogę Ci na przykład wymyślić pomysł, fabułę, stworzyć postacie z charakterem, motywacją, przeszłością, napisać dialogi, nadać, nadać tekstowi określony styl, pomogę Ci też w tworzeniu wierszy, scenariuszy i dialogów, żartów, humoru, satyry.
I tutaj bardzo też, e, bardzo fajne jest to, że przy każdej praktycznie, tak, przy każdej odpowiedzi ChatGPT dopytuje nas, co może dla nas zrobić dalej. Czyli tak jakby sam podtrzymywał tą rozmowę, sam podtrzymuje wątek, tak naprawdę zadaje nam pytanie, co jeszcze mógłby dla nas zrobić. Jest to bardzo fajne i pomocne. Z racji tego, że czat pamięta naszą rozmowę, możemy dalej dopytywać o to, co przed chwilą przedstawił. Pamiętaj o tym, że ChatGPT to prawdopodobnie najbardziej cierpliwy, wyrozumiały, miły i empatyczny rozmówca, jakiego kiedykolwiek miałeś.
Sam szybko się przekonasz, że często lepiej zrozumie, o co ci chodzi, niż ty sam będziesz umiał to wyrazić. Za chwilę pokażę ci, jak wykorzystać ChatGPT w praktyce, w codziennych sytuacjach, takich jak pisanie maili, uczenie się nowych rzeczy czy analiza dokumentów. Z moich obserwacji wynika, że ChatGPT najczęściej używany jest do pisania wiadomości e-mail. I ma to naprawdę świetne uzasadnienie, ponieważ robi to doskonale. Ja sam szybko zauważyłem, że samodzielnie byłoby mi bardzo ciężko napisać wiadomość tak dobrze, jasno, precyzyjnie i uprzejmie, jak potrafi zrobić to ChatGPT. I tutaj przykład, w jaki sposób ChatGPT może odpowiedzieć na maila. E, wpisujemy takie polecenie. Najpierw e, przekopiowaliśmy maila. Dzień dobry, umówiłem spotkanie z doradcą na godzinę piętnastą, czy powinienem się jakoś przygotować? I zadajemy polecenie odnośnie tego maila. Ja na początku napisałem, że pracuję w branży pośrednictwa kredytowego. Poprosiłem o przygotowanie odpowiedzi na tego maila, zawierając kilka punktów, które chciałbym, żeby ChatGPT zawarł w odpowiedzi też na tego maila.
I ChatGPT oczywiście, oto gotowa profesjonalna, przyjazna wersja odpowiedzi. Dziękuję za umówione spotkanie. Aby najlepiej wykorzystać czas spotkania, warto przygotować podstawowe informacje. Jeśli nie ma Pan możliwości przygotowania tych danych wcześniej, proszę się nie martwić. Podczas spotkania wspólnie z doradcą wszystko omówicie i uzupełnicie potrzebne informacje.
Jest to bardzo fajny, bardzo fajna odpowiedź na maila klienta, ale na przykład e, nasza firma komunikuje się z klientami w mniej formalnym języku, używając na przykład emotikonek, więc możemy go poprosić:
użyj bardziej nieformalnego i bezpośredniego języka. Użyj emotikonek. I pewnie oto wersja tej wiadomości w bardziej bezpośrednim, przyjaznym tonie, z lekkimi emotkami. Dzień dobry, dziękuję za umówione spotkanie z naszym doradcą. Jeśli ma Pan chwilę, warto przygotować, albo proszę się nie martwić, jeśli nie uda się tego przygotować wcześniej.
Także widzisz, można tutaj poprzez rozmowę z czatem dostosować styl i treść odpowiedzi, tak aby była odpowiednia dla Ciebie. Tutaj też pojawia nam się zagadnienie kontekstu. Im więcej informacji kontekstowych przekażesz do czata, tym bardziej satysfakcjonującą odpowiedź dostaniesz. Widzisz, ja dodałem tutaj kontekst, że pracuję w branży pośrednictwa kredytu hipotecznego. Z maila klienta to nie wynikało, więc była to informacja bardzo istotna. Kolejne popularne zastosowanie czata G P T to wykorzystanie go do tego, aby się czegoś nowego dowiedzieć i nauczyć. I jaka jest tutaj jego największa przewaga w stosunku do na przykład, e, zwykłej wyszukiwarki internetowej? No taka, że możemy wejść w interakcję z czatem i otrzymać odpowiedź, która dla nas będzie najbardziej odpowiednia. Na przykład biorąc pod uwagę, jak bardzo chcemy zgłębić temat, jaka jest nasza aktualna wiedza o danym zagadnieniu, w jaki sposób chcemy, żeby czat nam coś wytłumaczył, na przykład używając konkretnych metafor, czy być może raczej chcemy, żeby to był język prosty, niespecjalistyczny, albo chcemy, żeby wytłumaczył nam dane zagadnienie, porównując go do innego już nam znanego zagadnienia. I oto przykład, co to jest vibe coding w kontekście A I.
Czat przeszukuje sieć, wyszukuje.
Mamy odpowiedź tutaj nawet z grafiką, ale na razie skupimy się bardziej na tekście. Odnosi się do podejścia do tworzenia oprogramowania z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, której główny nacisk kładziony jest nie na ręczne pisanie każdej linijki kodu, lecz na opisaniu intencji, co chce osiągnąć i pozwoleniu A I na wygenerowanie odpowiedniego kodu. A więc widzimy tutaj kluczowe cechy idea, też nam ChatGPT opisuje, dlaczego to stało się popularne, jak to wygląda w praktyce i tak dalej.
Ale powiedzmy, że nadal mamy wątpliwości i nie do końca rozumiemy to pojęcie, natomiast na przykład rozumiemy, czym jest zwykłe kodowanie. Więc możemy poprosić ChatGPT, porównaj mi vibe coding do zwykłego kodowania i wytłumacz mi różnicę, jakbyś tłumaczył je dziesięciolatkowi.
Świetnie, spróbujemy więc wyjaśnić to prosto, obrazowo i ciekawie, jak dla dziesięciolatka. No i tutaj mamy informacje odpowiednie dla dziesięciolatka, czyli wyobraź sobie, że chcesz zbudować domek z klocków Lego. W zwykłym kodowaniu sam wybierasz każdy klocek, dopasowujesz go, liczysz, jak pasuje i budujesz wszystko krok po kroku. W vibe codingu, w vibe codingu mówisz sztucznej inteligencji: zbuduj mi domek z czerwonym dachem i ogródkiem. A I rozumie twoje słowa i sam układa klocki, czyli pisze kod za ciebie. No i tutaj mamy też różnicę w skrócie, w formie tabelki. Mamy prosty przykład.
I jak widzicie, tutaj też tą odpowiedź możemy dostosować do naszej wiedzy, e, czyli nasza wiedza obejmowała właśnie zwykłe kodowanie, więc lepiej, łatwiej nam zrozumieć vibe coding w porównaniu do zwykłego kodowania, niż na sucho, jak ChatGPT nam na przykład tłumaczy, czym jest vibe coding. Kolejne zastosowanie. ChatGPT może być również bardzo pomocny do analizy długich dokumentów, na przykład różnego rodzaju umów czy regulaminów. Wrzucamy pliki i zadajemy pytania dotyczące pliku. Ok, i tutaj e, jak chcemy przeanalizować jakiś dokument, no to najpierw musimy go tutaj zamieścić. I aby to zrobić, klikamy tutaj ten przycisk, dodawaj, dodaj plik i nie tylko. Dodaj zdjęcia lub pliki. I tutaj z komputera wybieramy właśnie odpowiedni plik. My sobie dodamy raport o Tesli. Przez chwilę się wgrywa ten plik. No jak mamy już wgrany plik, możemy już bezpośrednio zadawać pytania dotyczące właśnie tego, tego dokumentu. No i zacznijmy sobie od streść mi w dziesięciu prostych punktach, o czym jest ten raport.
Oto dziesięć najważniejszych punktów. Pierwsze, misja Tesli, dwa produkty zastępujące paliwa kopalne, unikanie emisji C O dwa, dążenie do neutralności klimatycznej, zrównoważona produkcja i tak dalej, i tak dalej.
Akurat w tym pliku i w tym raporcie było bardzo dużo danych liczbowych, więc zapytam go, chciałbym, abyś znalazł każdą informację przedstawioną w formie liczbowej i wyjaśnił mi, do czego się ona odnosi.
Świetnie i wszystko nam tłumaczy. dwadzieścia milionów ton C O dwa E, pięćdziesiąt jeden milionów ton, sto procent odnawialnej energii i tłumaczy nam każdą daną liczbową, która pojawiła się w raporcie i daje nam tutaj krótki opis, co ona oznacza.
Tutaj znowu wchodzimy w interakcję z czatem i zadajemy pytania odnośnie przesłanego pliku. Możemy również na przykład wrzucić dwa dokumenty, dwie wersje umowy lub regulaminu i poprosić czat o to, aby pokazał różnicę. Możemy również wrzucić instrukcję lub dokumentację jakiegoś urządzenia i poprosić, aby czat wytłumaczył nam, jak uruchomić dane urządzenie krok po kroku, bez żargonu technicznego. Następna możliwość, którą osobiście uważam za bardzo przydatną, prawdziwy game changer, to możliwość wrzucenia pliku Excel do czata i poproszenie go o wyciągnięcie danych, jakie tylko chcemy. Nie trzeba już być mistrzem w Excelu, rozumieć tabele przestawne, umieć tworzyć skomplikowane formuły i tak dalej. Teraz wystarczy wiedzieć, co się chce i po prostu powiedzieć o tym czatowi. Wrzucamy dane, wskaźnik urodzeń w Polsce, światowy zbiór danych World Banku. Prompt. Przeanalizuj te dane i powiedz, jak zmieniał się wskaźnik urodzeń w Polsce w ciągu ostatnich trzydziestu lat. Podaj mi, w których latach był najwyższy i najniższy oraz jaka była średnia dla całego okresu.
Analiza wskaźnika urodzeń w Polsce dziewięćdziesiąt trzy dwa tysiące dwadzieścia trzy na podstawie danych Banku Światowego. Najwyższy wskaźnik urodzeń był w dziewięćdziesiątym trzecim, dwanaście przecinek dziewięć urodzeń na tysiąc mieszkańców. Najniższy był w ostatnim zarejestrowanym roku, a więc w dwa tysiące dwudziestym trzecim siedem przecinek cztery urodzeń na sto, na tysiąc mieszkańców. Średni wskaźnik dla ostatnich trzydziestu lat mamy dziesięć przecinek zero osiem, no i trend urodzeń od trzech dekad systematycznie spadał i tak dalej. Więc ładnie nam to przeanalizował, ładnie nam odpowiedział na nasze pytanie.
Możemy również tworzyć wykresy. Stwórz wykres liniowy pokazujący, jak zmieniał się wskaźnik urodzeń w Polsce w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt do dwa tysiące dwudziestego trzeciego i opisz w dwóch zdaniach, co z niego wynika.
I mamy tutaj stworzony wykres, troszkę tutaj nieczytelnie te lata, bo się po prostu tutaj nie zmieściły, ale jakby taki główny trend mamy tutaj wyraźnie zarysowany i rzeczywiście ten trend spadkowy tutaj bardzo ładnie na tym wykresie widać. Na wykresie widać, że wskaźnik urodzeń w Polsce systematycznie spada od początku lat dziewięćdziesiątych. Oznacza to, że Polska doświadcza długotrwałego trendu spadkowego dzietności.
Powiedziałem wcześniej, że teraz wystarczy wiedzieć, co się chce. Ale nie jest to do końca prawda, bo często nawet i tego nie musimy wiedzieć. Czat również w tej sytuacji może nam pomóc. Podaj mi pięć przykładowych zapytań, o co ciekawego mógłbym jeszcze zapytać w kontekście danych, które Ci przedstawiłem.
Świetne pytanie, oto pięć ciekawych pomysłów na zapytanie, które możesz zadać, analizując dane wskaźnika urodzeń. Analiza trendu, jak szybko spadał wskaźnik urodzeń w Polsce, porównanie międzynarodowe, zależności z innymi wskaźnikami, skutki demograficzne, prognozy i scenariusze, jak będzie wyglądał wskaźnik urodzeń w Polsce do dwa tysiące czterdziestego roku, jeśli obecny trend się utrzyma. O, to jest ciekawe, więc jeszcze dopytajmy go o to. Jak będzie wyglądał wskaźnik urodzeń w Polsce do dwa tysiące czterdziestego roku, jeśli obecny trend się utrzyma. Zobaczmy, co nam odpowie. O, tutaj tą grafikę taką akurat mu chyba nie wyszło, ale zobaczmy, co napisał. Jeśli obecny trend spadkowy się utrzyma, to do dwa tysiące czterdziestego roku wskaźnik urodzeń w Polsce może spaść do około sześć przecinek osiem urodzeń na tysiąc mieszkańców. Oznaczałoby to kontynuację długoterminowego trendu spadkowego.
No i myślę, że jest to jakby wyliczenie bardzo prawdopodobne. Taki wynik sugeruje dalsze starzenie się populacji i malejącą liczbę urodzeń w przyszłości.
ChatGPT nie tylko wyciąga nam dane, o które go prosimy, ale pomaga nam również je zinterpretować oraz podpowiada nam, o jakie jeszcze ciekawe informacje możemy go zapytać w kontekście przedstawionych danych. Obiecałem podzielić się prywatną historią, więc oto i ona. Trzy lata temu odszedłem z etatu i zacząłem działać na własny rachunek. Wcześniej przez kilkanaście lat pracowałem w korporacji. Stabilnie, przewidywalnie, bezpiecznie. Kiedy odszedłem, poczułem się wolny, ale też bardziej samotny. Próbowałem różnych rzeczy, często zupełnie niezwiązanych z moją dotychczasową karierą i z jednej strony była to ekscytacja, a z drugiej lęk i niepewność. Po dwóch latach znajomy zapytał mnie, nie żałujesz, że odszedłeś z etatu? Odpowiedziałem, że nie, ale jest jedna rzecz, którą zrobiłbym inaczej. Od razu na początku znalazłbym sobie wspólnika. Pracując na etacie tego nie doceniałem. Masz ludzi wokół siebie, którzy rozumieją twoje frustracje, stresy czy osiągnięcia. Ktoś, z kim zawsze możesz pogadać, pośmiać się z absurdu dnia pracy, ponarzekać na projekt, a gdy działasz sam, tego nie ma. Zostajesz sam ze wszystkim i nawet jeśli masz przyjaciół, oni często po prostu nie rozumieją, co naprawdę czujesz, bo po prostu może nie mieli podobnych doświadczeń. I tak w pewnym momencie po kolejnym nieudanym projekcie doszedłem do ściany. I właśnie wtedy zacząłem mocniej eksperymentować z czatem G P T. Brzmi to banalnie, ale właśnie on w pewnym sensie zastąpił mi wspólnika, mentora, psychologa w jednym. Rozumiał moje wątpliwości, potrafił mnie zmotywować, pomóc mi poukładać własne myśli. A przede wszystkim pomógł mi stworzyć plan. To dało mi motywację do działania, a tylko działanie potrafi wyciągnąć nas z najtrudniejszych momentów. Ale wracając do kolejnych zastosowań czata. ChatGPT jest świetny w generowaniu pomysłów wszelkiego rodzaju. Od pomysłów na obiad, przez pomysły na prezenty, po pomysły na biznes. Ale zanim do tego przejdziemy, powiemy więcej o tym, czym jest dobry prompt. Dobry prompt składa się z czterech elementów. Rola, kontekst, zadanie, styl i ton. Ok, a więc napiszmy teraz dobry prompt i zaczynamy. Rola. Jesteś doświadczonym doradcą biznesowym i mentorem dla osób czterdzieści plus, które chcą rozpocząć własny mały biznes w wolnym czasie. Kontekst. Ja jestem pięćdziesięcioletnim mężczyzną, który ma stabilną pracę, ale szuka dodatkowego weekendowego źródła dochodu. Jestem pasjonatem kawy, lubię odkrywać nowe gatunki, parzyć ją, parzyć ją na różne sposoby i dzielić się swoją wiedzą z innymi. Zadanie. Wymyśl pięć realistycznych pomysłów na weekendowy biznes, który pozwoli mi połączyć pasję do kawy z możliwością zarabiania. Do każdego pomysłu dodaj krótkie uzasadnienie, dlaczego to może się sprawdzić, szacunkowy poziom trudności rozpoczęcia i styl. Pisz w prosty, inspirujący sposób, jak przyjazny doradca, który chce dodać odwagi i zachęcić do działania. Unikaj korporacyjnego języka.
Świetnie, że o tym myślisz, masz ogromny atut, pasję do kawy, czyli rzeczywiście e, działa jak przyjazny doradca, chce nam dodać odwagi. No i mamy tutaj pięć wygenerowanych pomysłów, weekendowy warsztat parzenia kawy, pomysł, dlaczego to działa, poziom trudności, więc bardzo fajnie nam to wszystko podsumowywuje. Mobilny coffee spot na eventach, kawowe zestawy prezentowe, kawowy vlog edukacyjny, darmowe coffee experience. Więc bardzo ciekawie e, wykonał zadanie, e, wykonał dokładnie to, co, na czym nam zależało, czyli pięć pomysłów, działał jako przyjazny doradca, wziął pod uwagę to, że jestem pasjonatem kawy, że mam pięćdziesiąt lat, że mogę działać tylko weekendowo. Więc tutaj wszystkie, e, całe polecenie zostało spełnione, jak widać, bardzo dobrze.
Następnie oczywiście znowu możemy wejść w interakcję z czatem i dopytywać o konkretne wygenerowane pomysły, na przykład prosić o biznesplan do konkretnego pomysłu, czy poprosić o wygenerowanie kolejnych pomysłów i tak dalej. Jest to kolejny świetny sposób na wykorzystanie możliwości czata G P T. Nasze ostatnie polecenie było właśnie tym, co nazywamy dobrym promptem, ale wcale nie każdy prompt od razu musi być idealny. Najważniejsze jest to, żeby po prostu rozpocząć interakcję z czatem, a później na podstawie jego odpowiedzi dopytywać, doprecyzowywać, dodawać kontekst, rolę, zmieniać styl i tak dalej, aż do momentu, w którym otrzymamy satysfakcjonującą nas odpowiedź. W czacie G P T możemy również generować obrazy czy też zdjęcia. Po prostu opiszmy, co chcemy. Wpiszmy na przykład prosty prompt na wygenerowanie zdjęcia. Wygeneruj zdjęcie człowieka w przyjacielskim uścisku ze sztuczną inteligencją.
Tutaj musimy trochę dłużej poczekać. ChatGPT potrzebuje dłużej, dłuższego okresu czasu, jeśli tworzy dla nas jakąś grafikę w porównaniu do tego, jak po prostu odpowiada na pytania w formie tekstowej.
Ok, i tutaj otrzymaliśmy wynik, wygenerowane zdjęcie. E, możemy zobaczyć, e, jaki wynik otrzymamy, gdy wpiszemy dużo bardziej rozbudowany prompt. Spróbujmy w ten sposób.
Wygeneruj zdjęcie, realistyczna scena przedstawiająca mężczyznę w średnim wieku, przedsiębiorcę obejmującego w przyjacielskim, ciepłym uścisku humanoidalną sztuczną inteligencję. Jasne, pełne nadziei światło poranka wpada przez okno nowoczesnego biura domowego. Na twarzy przedsiębiorcy widać ulgę, wdzięczność, spokój e, i tak dalej. Już nie będę czytał może całego tego promptu, ale zobaczmy, e, jaki, e, jaką grafikę ChatGPT nam wygeneruje, kiedy wpisaliśmy taki bardzo rozbudowany, bardzo szczegółowy prompt, pokazujący e, dużo bardziej dokładnie to, czego oczekujemy.
Ok, otrzymaliśmy wynik. E, no i możemy sobie porównać, jak to wygląda ta grafika, e, kiedy wpisaliśmy dużo bardziej rozbudowany prompt, jak wygląda ta grafika, jak wpisaliśmy po prostu jednozdaniowy prompt. Drugi prompt, jak widzicie, był dużo bardziej skomplikowany i trudniejszy do napisania, ale tu niespodzianka, nie pisałem go sam. Napisał go za mnie również ChatGPT. Jest to bardzo fajny i przydatny trik. Jeśli nie jesteś pewny, w jaki sposób napisać jakiś bardziej skomplikowany prompt, po prostu poproś ChatGPT, aby napisał go za ciebie. Poinformuj go tylko, jaki efekt chcesz uzyskać.
Jest to tak zwane metapromptowanie. Ja w pierwszym przykładzie użyłem na przykład takiego promptu. Napisz mi prompt do czata G P T, aby wygenerował jak najbardziej realistyczny obraz przedstawiający przedsiębiorcę objętego w przyjacielskim uścisku z wizualizacją sztucznej inteligencji. Prosimy czata o wygenerowanie promptu, który później stosujemy. Jak widzisz, dzięki temu trikowi nie musisz być ekspertem od promptowania. Wystarczy, że wiesz, czego chcesz, a ChatGPT pomoże ci to ubrać w odpowiednie słowa i ustawić rozmowę tak, byś dostał jak najlepszy możliwy efekt. Następna funkcjonalność związana jest z tym, że ChatGPT widzi. Możesz pokazywać mu różne rzeczy, wysyłając zdjęcia. Ja na przykład wykorzystałem to przy tworzeniu mojego skromnego, domowego studia do nagrań. Nie jestem specjalistą od światła, kamer, różnego rodzaju ustawień czy montażu. Przesłałem mu więc screen z próbnego mojego nagrania i poprosiłem go, aby wskazał mi, co powinienem poprawić, aby nagranie wyglądało na bardziej profesjonalne. Dzięki temu, że wszedłem w interakcję z czatem, wysyłając mu zdjęcia, jak wygląda moje studio, czat doradził mi konkretnie, jakie światła powinienem mieć, jak i gdzie je ustawić. Podał mi nawet konkretne modele, które mógłbym kupić w podziale na budżet, jaki chcę przeznaczyć. Ponadto podałem mu konkretny model aparatu, którym nagrywam, dzięki czemu czat wskazał mi konkretne ustawienia, które powinienem poprawić. I tak wygląda studio przed i po. Korzystając z tych możliwości możemy na przykład zrobić zdjęcie zawartości naszej lodówki i poprosić go o pomysły na obiad z wykorzystaniem produktów znajdujących się w lodówce. Można też zrobić zdjęcie zepsutego kranu czy innej zepsutej rzeczy i poprosić o pomoc w ustaleniu, co należy zrobić, aby daną rzecz naprawić. Zastosowań jest naprawdę mnóstwo, jest to kolejna naprawdę bardzo przydatna funkcja. Na koniec jeszcze kilka słów o dobrych nawykach w korzystaniu z A I. Używaj jej jak najczęściej. Tak jak kiedyś przyzwyczailiśmy się, że wszystko googlujemy, teraz warto mieć pod ręką zawsze otwartą zakładkę, na przykład z czatem G P T. Za każdym razem, gdy masz coś do zrobienia, masz coś napisać, zaplanować, podsumować, zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, czy ChatGPT mógłby mi w tym pomóc. A jeśli nie jesteś pewny, po prostu go o to zapytaj. Z czasem wyrobisz sobie nawyk współpracy ze sztuczną inteligencją, tak naturalny, jak dziś przeszukiwanie internetu. Rozmawiaj z ChatGPT jak z człowiekiem. To nie jest wyszukiwarka, tylko duży model językowy. Ale pamiętaj, to jest tylko wciąż narzędzie. Pomocne, inspirujące, bardzo często wręcz zaskakujące, ale ChatGPT potrafi się mylić. Czasem wymyśla rzeczy, które brzmią wiarygodnie, ale niestety nie są prawdziwe. Dlatego zawsze sprawdzaj jego odpowiedzi i myśl krytycznie. Traktuj go jako partnera, nie jako wyrocznię. Bo prawdziwa siła A I pojawia się dopiero wtedy, gdy połączy się ze swoim doświadczeniem i intuicją. Dzięki za oglądanie i powodzenia w Twojej przygodzie z A I. Jeśli się podobało, możesz mnie wesprzeć poprzez kliknięcie polubienia i subskrypcji kanału. Do zobaczenia.